Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Przyszedł czas na to, żeby zrobić choinkę w ogrodzie. Słuchajcie, ja wyznaję taką zasadę, że ogród daje nam tyle różnych ciekawych zielonych elementów, że mogę sobie zrobić ozdobę w ogrodzie, taką choinkę, sam. Nie muszę stawiać takiej choinki gotowej. Z tych gałązek, które natnę gdzieś u siebie w ogrodzie, zrobię dzisiaj choinkę. I to będzie choinka właściwie zupełnie za darmo, bo tylko będę ścinał gałęzie i stworzę taką choinkę. I właśnie chciałbym Wam dać pomysł na taką choinkę. Ruszamy do tego zimowego ogrodu, żeby zobaczyć, co możemy jeszcze wyciąć i z czego możemy zrobić tą choinkę. Jeśli macie na przykład tuje, to można uciąć tuje. Jeśli macie sosny, można trochę sosny. Jeżeli macie świerki lub inne takie rośliny zimozielone, to też świetnie się sprawdzą. Ja zrobię miks i zrobimy takiego rozczochrańca, później założę na nią lampki, no i będzie już piękny klimat świąt. Opowiadałem w jednym z ostatnich odcinków, jaką choinkę wybrać do domu i między innymi opowiadałem o jodle kalifornijskiej. Mówiłem, że mam ją w ogródku. Jest tutaj piękna, ale chciałbym ją troszeczkę podciąć z racji tego, że tam w dole będą posadzone na wiosnę takie rośliny zadarniające i już spokojnie mogę ją tutaj oczyścić i trochę jeszcze z tyłu, bo już do płotu dosięga, a nie chciałbym, żeby tam się gniotła. Więc tej jodełki troszkę narwę. Przy okazji będę miał prysznic, bo spod takiej jodły strasznie leci. Mam tutaj sosnę kosodrzewinę, którą wypadałoby też troszeczkę przerzedzić, szczególnie tam od dołu, więc urwę, utnę właściwie troszeczkę tych gałązek, tak delikatnie, żebym nie popsuł pokroju, ale faktycznie takie mniejsze można ściąć.
W wielu filmach opowiadałem również, że zostawiam częściowo perowskie do wiosny, bo ona ma super te gałązki, takie srebrzyste. No więc wykorzystam część tych gałęzi właśnie do tworzenia takiej choinki, będzie bardziej rozczochrana jeszcze. Korzystając z tego, że mam super sąsiadów, a mają duże sosny, to troszeczkę je obcięliśmy i mamy też dużo więcej takiej zwykłej sosny. Ona będzie stanowić taką bazę naszej choinki. Chciałbym dodać troszeczkę koloru jeszcze, więc mam taką rozrośniętą irgę. Mogę ją troszeczkę poprzycinać, bo i tak musi być obcięta, bo trochę tu już włazi na całą rabatę, więc irga będzie dawać nam super kolor. Moi drodzy, oprócz tego, że możecie sobie już troszkę wyczyścić ogród, zrobić super darmową choinkę, dekorację, to jeszcze się przy tym świetnie bawić, szczególnie jak kropi, ale to nic. Zrobię choinkę, chociażby miało mocno lać, to ją zrobię. Od czego zacząć tak naprawdę? Mam przygotowaną taką, no taką beleczkę, taką, to był wspornik do tego, żeby rosły na nim chyba pomidory, nie, fasola. No i on sobie został, jest przymocowany do skrzyni, jest naszym pniem tej choinki. I teraz czas dołożyć tutaj fajne gałęzie. Ona oczywiście nie będzie taka jak klasyczna choinka, ładnie rozłożona, to będzie taki troszeczkę performance. Wiecie doskonale, że ja lubię takie roztrzepańce, takie gdzieś nieugładzone. No i tutaj będzie właśnie taka choinka. Na czym będę ją montował? Możecie ją montować zarówno takim drucikiem specjalnym na kołku, możecie jakimś sznurkiem wiązać, ale możecie też robić czymś, co jest najłatwiejsze, czyli trytytki lub jak to woli zipy, opaski zaciskowe do kabli. Różnej długości są. Ja sobie tutaj połączę dwie, bo one są za krótkie akurat te, które mam. Łączę je w ten sposób i już wtedy mam przygotowane do tego, żeby zaciągać te nasze gałęzie. Najpierw będę łączył trochę tych trytytek, więc trochę mi to zajmie, ale za chwilę wracam i opowiem Wam, jak to zacząć. To co? Zaczynamy. Słuchajcie, zaczynam od takich najbardziej rosochatych, dlatego żeby na dole stworzyły mi taki opór lekki, żeby ten opór powodował, że kolejne gałązki możemy dokładać. Zobaczcie, ważne jest, żeby nie wkładać tych trytytek lub tutaj drutu w tym miejscu. Zawsze niech ma jakiś opór, żeby nie spadło to wszystko. Oczywiście w zależności od tego, na czym sobie to budujecie. Na drewnie będzie pewnie dużo łatwiej, ponieważ drewno jest dość takie chropowate i wtedy będzie bardziej trzymało.
O. Mam już jakąś jedną, dokładam kolejne, kolejne i tworzę całą przestrzeń. Warto jest też właśnie dawać takie różnorodne od razu. Zobaczcie, można pociąć to na mniejsze, te małe się przydadzą wyżej, bo wyżej będziemy dokładać o w ten sposób. To będzie taki bardziej chochoł niż jakaś choinka bardzo, ale ja, jak wspomniałem, bardzo, bardzo lubię takie choineczki. Można od razu też, jeśli macie przygotowane, to można dwie, trzy gałązki od razu przyczepiać. Ja troszeczkę to robię inaczej z racji tego, że doskonale wiem już po tylu razach, jak robiłem, że czasami po prostu to potrafi spaść, jak jest za bardzo, za dużo tych gałęzi wiązanych, więc wtedy, ale dwie myślę, że spokojnie dadzą radę. Oczywiście można od razu te trytytki odcinać, żeby nie wystawały tutaj. Ok. Sosnę, jeśli macie dużą, to zobaczcie, też fajnie będzie wyglądać. Oczywiście z każdej strony będę wiązał. Starajcie się wybierać takie gałązki, które się ładnie wyginają, bo jeżeli się odegną, to ona wtedy już fajnie zrobi taką sukieneczkę. Jak macie pomoc, to zawsze łatwiej idzie. Prawda, Zola? Nawet nie odpowiada, bo nie chce pomagać. Dobra, żeby nie zapomnieć, to oczywiście mamy gałęzie od irgi. I zobaczcie, jeżeli są w takie przestrzenie, to spokojnie możemy te gałęzie dokładać pomiędzy gałązkę a trytytkę, ponieważ gałęzie były większe, więc tu się stworzyły takie mikroprzestrzenie i zarówno irga, jak i pewnie nawet ta perowskia fajnie tutaj wejdą. Jeżeli macie za grube, za długie te gałęzie, to oczywiście można je tutaj ścinać i tworzymy.
Czy ktoś z Was robił już takie choinki u siebie w ogrodzie? Mam nadzieję, że robiliście, a jak nie, to mam nadzieję, że po tym odcinku każdy pobiegnie, złapie sekator, utnie to, co jest niepotrzebne lub to, co trzeba wyciąć, bo zawsze redukować trzeba rośliny i stworzy sobie właśnie jakąś taką własną, piękną ozdobę do ogrodu. Równie dobrze można z tego krasnala zrobić. Jeżeli macie już zrobioną taką bazę z takich grubszych gałęzi, to zobaczcie, później możecie już doczepiać do kolejnych gałęzi, nie czepiać do tego głównego, tej osnowy naszej, tylko przyczepiać do gałęzi, żeby to się jeszcze bardziej tak fajnie rozchodziło. Słuchajcie, ale bardzo szybko zbliżamy się do odcinka numer 300 na naszym kanale. W związku z tym chcielibyśmy nagrać taki odcinek z pytaniami i odpowiedziami, bo uważam, że powinniśmy się jeszcze bardziej poznać. Więc mamy dla Was taką zabawę. W komentarzu do tego filmu prosimy Was o pytania. O pytania, które chcecie mi zadać zarówno o florystyce, jak i o ogrodach. Jeśli macie jakieś inne pytania, to również piszcie. A my postaramy się, nie, wybierzemy większość pytań, chyba że będzie ich bardzo, bardzo dużo, to wtedy wybierzemy te, które są najciekawsze. I z tych najciekawszych pytań wybierzemy 3 pytania, które podczas odpowiedzi na nie dostaną od nas nasze koszulki. Więc piszcie komentarze, a my będziemy wybierać te najciekawsze. Jak zbliżam się do końca, czyli do szczytu, to albo dajemy coraz mniejsze te gałązki i zwężamy całość, albo po prostu rozszerzamy jeszcze i robimy z niej faktycznie takiego chochołka. Ale to jest tak naprawdę pierwsze przyłożenie tych gałązek. Później odejdę sobie troszeczkę i podokładam do tych gałązek, które już doczepiłem, takie mniejsze, żeby fajnie ukształtować tą naszą formę i wtedy właśnie ta forma będzie najlepiej widoczna.
Moi drodzy, jak jesteście już przy samej górze, przy samym szczycie i brakuje wam tutaj miejsca, to pamiętajcie, żeby zostawiać takie dłuższe gałązki. Dlaczego? Bo później do tych dłuższych gałązek będziemy przyczepiać takie krótkie, żeby wycieniać to wszystko. I ja właśnie już tak w tym momencie zrobię, że wyciągnę tą pierwszą gałązkę i jeszcze zrobię jedną z drugiej strony i już będziemy do niej wycieniać naszą choinkę. Później złapiemy w ten sposób i będzie fajnie zakończona. Chyba przesadziłem z wysokością, bo muszę iść po drabinę, ale zobaczcie. Doczepiam tutaj te końcowe gałązki. Oczywiście na szczyt możecie sobie położyć nawet czapkę mikołajową i zrobić z tego już tak zupełnie świątecznie. Albo możecie to po prostu ładnie tutaj ściągnąć, później dać tutaj jakąś gwiazdę lub jakiś szczyt i albo zostawić po prostu tak naturalnie. Można to zawiązać sznurkiem jutowym, można to drutem związać. No i teraz przyszedł czas na to, żebym popatrzył, gdzie co mogę jeszcze dołożyć. Czyli małe gałązki, o, takie mniej więcej. I rozglądam się. Zobaczcie, tutaj może się okazać, że trzeba będzie rozszerzyć troszeczkę, więc przyczepiam na szybko złączkę do jakiejś tam gałązki, która już jest i rozszerzam całą moją choinę. Moi drodzy, do Wigilii już naprawdę niedługo. Pamiętajcie o tym, żeby zadać nam pytania. Już się nie mogę doczekać, żeby je przeczytać. Mi pozostało założenie lampek, bo ja nie będę dekorował tej choinki dodatkowo. Oczywiście możecie ją dodatkowo dekorować. Ja założę tylko lampki w ilości 500 chyba sztuk. No i zapalę i będę patrzył z okna. Jak to Zola powiedział, będziesz miał świetny widok z okna. Już biorę się do roboty i za chwilę będzie gotowe.
Mój choinkowy chochoł już gotowy, słuchajcie, ale teraz wyobraźcie sobie, jeżeli macie dużo takiej zieleni w ogródku i zrobicie dwie, trzy mniejsze, większe w jakimś miejscu, jaki to jest efekt. Lampki założone, tak jak wspominałem, można dodać różnych dekoracji. Ja raczej nie preferuję takich dekoracji na zewnątrz, same lampeczki. Mamy 3 czy 4 rodzaje zieleni, więc to mi już wystarczy. Dajcie znać, czy podoba Wam się mój chochoł. No i zapraszam na kolejny odcinek i pamiętajcie o tych pytaniach.